Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie 144. część Zagrajmy w Gothic 3. W poprzedniej części zajęliśmy się wyzwoleniem Faring, no i zarazem wyzwoliliśmy Myrtanę spod jarzma orków. Tak, Faring było to już ostatnie miasto, które orkowie okupowali. No i się cieszę, że już jest Myrtana wolna. Teraz czas na Varant i wiecie, co tu będzie się dziać. Tak, będzie to zaraz niezły Saigon. No i dobra ludziska. Dlaczego Ben Erai, a nie Braga, w której byliśmy na początku, gdzie nasza przygoda z pustynią się zaczęła? Dlatego, że ci koczownicy muszą niestety przejść z swojej kryjówki aż do ruin i to jest dosyć długo, tak. Dobra, Lukar. Okej, czyli że zaraz zacznie się Saigon, dobra. Czekajcie, zapiszę, tak, to będzie dobry początek, żeby zapisać przed rewolucją. Z Firebola ściśniemy tutaj kilku wojowników, będzie to 6% mi się wydaje. No i tak, to troszeczkę trzeba czekać, żeby ci koczownicy z tej swojej kryjówki do ruin Bragi doszli, tak. No i ja zrobię tak, że wyzwolę Ben Erai, Ben Sale, Bakaresz, no i chyba wtedy Bragę, bo chciałbym jeszcze Morasul. Isztar na pewno zostawię ostatnie, tak. No i po Isztar spróbuję znaleźć gniew Innosa, tak, chciałbym znaleźć gniew Innosa. No i jeszcze pokażę pancerze, no i to raczej już będzie koniec, tak. W końcu skończymy Gothica 3, naprawdę bardzo się cieszę, no i tak, będzie to koniec naszej bardzo i to bardzo długiej przygody w Gothicu 3.
Przestań! Natychmiast!
A, też się cieszę.
Zatrzymaj się, ty tchórzu!
Papa. Tak, lubię się bawić fireballem. Dobra, cofnijmy się troszeczkę. Ciekawe, czy Lukar walczy, tak. Kurde, muszę ogarnąć asasynów. Czekajcie, łuczników to ja po pierwsze ogarnę. Tak, zakichanych łuczników. Lukar walczy czy jak? Nie warczy, tylko chodzi mi... Nie, nie walczy, dobra. Jeden problem z głowy A, się. No kurde, przestań mi tutaj wbijać ten miecz, nie powiem gdzie. No i w dupie mam polowanie na nagrody. Najważniejsza jest wolność Varantu też. Tak, ale asasyni, można powiedzieć, tak mi aż nie przeszkadzali.
Tak, wiem, że jestem trochę przytruty, ale jeszcze się podtrzyma chwilę nasza postać. Dobra, czekajcie, weźmy tutaj właśnie, napijmy się miksturki i wracajmy do walki. No, trochę bęcków zbiliśmy, tak. Dobra, dawaj to. No muszę ogarnąć, jak asasyni walczą, bo wcześniej z nimi nie walczyłem w takich większych grupkach, tak. Ale to nie są aż tacy, kurde, przeciwnicy jak orkowie. Więc jedną może powiedzieć przeszkodą jest w tym, że oni bardzo szybko i to szybko nawalają mieczami. Tak, właśnie oto tutaj to jest właśnie najgorsze, powiem tak. Dobra, papa. Mógłbyś pomóc, Lukar, a nie tutaj sobie w ciula grasz. Ja sobie, kurde, powoli gram, tak, dobra. Okej, czy masz coś ciekawego do powiedzenia? Aha, dobra. Okej, wolny jest Ben Erai, to więc no szybko skończyliśmy tą 143 czwartą, sorry, część zagrajmy w Gothic 3. Tak, 145 też będzie krótka, jak szkoda gadać, bo to tylko będzie tak, to będzie tylko kilka wojowników, jak to ludziska. Dzięki za oglądanie, nara.